Witam serdecznie na kanale Moje E D C i dzisiaj zapraszam Was do materiału, w którym będę rozważał, mm, rozmyślał, bądź też debatował sam ze sobą w tym momencie, bo to nie jest żaden live, na temat właśnie tego, na ten temat, który właśnie widzicie w tytule tego materiału, czyli czy plastik rzeczywiście jest lepszy. Plastik w sensie takim, że rękojeść danego noża jest wykonana z plastiku, tak jak to tutaj ma miejsce na przykład w Benchmade Mini Griptilianie pięć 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 bądź też w Spyderco Delice. Jakkolwiek by ten plastik nie został nazwany, tak? Czy to będzie jakiś F R N, czy jakaś inna zmyślna nazwa, no to jest to po prostu jakiś rodzaj tworzywa sztucznego. I ostatnio tak zastanawiając się, biorąc pod uwagę swoje doświadczenie, jeśli chodzi o użytkowanie noży z różnymi rodzajami rękojeści, tak, macie tutaj zresztą taki przekrój tego, co miałem okazję używać, to doszedłem do wniosku, że w takim codziennym użytkowaniu, biorąc pod uwagę różnorodne zadania, jakie możemy stawiać przed swoimi nożami, które mamy na co dzień w kieszeni, to tak naprawdę najlepiej w moim odczuciu, moim zdaniem, sprawdza się rękojeść wykonana z plastiku, z jakiegoś tworzywa sztucznego. Dlaczego? Już Wam mówię, dlaczego właśnie tak uważam, skąd taki wniosek. Pierwsza rzecz to jest to, że i te noże są przeważnie, chyba można powiedzieć zawsze, ale nie znam wszystkich, więc powiedzmy, że przeważnie są lżejsze od innych, od innych noży wykonanych z innych materiałów. No tutaj porównując sobie na przykład Benchmade'a z takim C R K T Pilarem, wielkościowo, no C R K T jest trochę mniejszy, ale wagowo, wierzcie mi, możecie zresztą sprawdzić sobie na stronach jakichś sklepów, ile waży Pilar, ile waży Mini Griptilian, no to tutaj różnica naprawdę jest, jest spora. Podobnie tutaj jeśli chodzi o tytan, no może ona już nie jest ta taka duża, jest minimalna, można by powiedzieć, nie, wie, nie, wie, nie za bardzo wyczuwalna, nie tak duża jak w przypadku pełnej stalowej tutaj rękojeści, no ale jednak, jednak jakaś ta różnica jest i to ten nożyk jest po prostu cięższy, rozmiarowo, jak widzicie, są bardzo, bardzo do siebie zbliżone. Więc tutaj no, jest to pierwsza, pierwsza różnica, czyli mniej ten nóż czuć w kieszeni. Jeśli ktoś lubi, żeby nożyk włożony do kieszeni był niewyczuwalny, żeby tak naprawdę przypominać sobie o nim tylko wtedy, kiedy trzeba go użyć, no to rękojeść wykonana z tworzywa sztucznego z jakiegoś plastiku jest tutaj zdecydowanie lepszym wyborem. Co następne? Jeśli chodzi o taką jak gdyby odporność na takie najdrobniejsze uszkodzenia, czyli no, może taki typowy, nie wiem, użycie, także tak, miałem okazję zresztą tego Benchmade'a używać, że tam coś otwierałem, coś tam przycinałem i go po prostu sobie zwyczajnie gdzieś tam rzucałem. Oczywiście trochę większej wysokości na, na taki twardy stół, nie na jakąś taką miękką podkładkę, jak mam, jak mam tutaj. No i sobie go po prostu rzucałem, tak? Nie przejmując się za bardzo, rzucałem go sobie yy, Z-, wykonywałem jakąś pracę, ciach, rzucony i okej. I powiem szczerze, nie miałem ani przez moment obawy o to, że coś tutaj się z tą rękojeścią stanie. Co innego w przypadku na przykład tytanu, który no, w moim odczuciu jest zdecydowanie bardziej wrażliwy na takie drobne uszkodzenia, co zresztą też widać po, po moim Kizerze Gemini, który widzicie przed sobą, który no po prostu tutaj znacznie gorzej zniósł wszelkiego rodzaju jakieś obtarcia, uszkodzenia. Fakt, że on mi tam spadł na raz albo dwa, więc tego powiedzmy tutaj, co jest na, na, na grzbiecie rękojeści, nie, nie liczę tych uszkodzeń jako właśnie takie powiedzmy od codziennego użytkowania, bo to była jakaś wyjątkowa sytuacja, ale nadal mimo wszystko, jeśli chodzi o rzucenie, przepraszam, zrobię miejsce, jeśli chodzi o takie rzucenie, no to biorąc pod uwagę też jego wagę i to, jak on łupnął, mam nadzieję, że to słyszeliście, tak? Jeszcze raz może, nie wiem, używam, tak? Coś tam sobie tnę, składam nożyk, nie chcę go chować do kieszeni, bo za chwilę będę go znowu potrzebował. I łupnęło porządnie, tak? Biorę Benchmade'a, znacznie inaczej. Biorę Delikę, zupełnie inaczej, prawda? No mam nadzieję, że usłyszeliście tą różnicę, bo u mnie tutaj na żywo ona była bardzo, bardzo mocno słyszalna i po prostu czuć, jakim to impetem uderza i przez to też, z racji tego, że jest to nóż cięższy, uderza on z większym impetem w podłoże, no to jest też większa szansa, że jakieś tam drobne uszkodzenia na tej rękojeści się pojawią. Tutaj powiedzmy, jeszcze biorąc pod uwagę ten aspekt, to włókno węglowe połączone z G dziesięć, tak jak mamy tutaj w Kershaw Atmos, no to jeszcze też jest znacznie lepsze, tak? No ale jak już weźmiemy sobie konkretny nożyk z G dziesięć, pełne stalowe linersy, jak łupniemy nim sobie, odrzucimy go, no to też słychać to po prostu, widać, aż tutaj obraz się też trzęsie. Nie mówiąc już o, o C R K T Pilarze, który sam w sobie jest dosyć ciężki, bo tu nie ma żadnego wycinania. Jeśli chodzi o te rękojeści, no to proszę, to to już w ogóle. Mam wrażenie, że zaraz mi się stolik rozsypie. Więc tutaj no, kolejny, kolejny aspekt, tak? Czyli to, to użytkowanie codzienne, że można sobie śmiało, bez obaw, większych taki nożyk z plastikową rękojeścią rzucić na podłoże i nie, można, nie trzeba się obawiać o to, że będzie on uszkodzony. I tak naprawdę dopiero właśnie po takim dniu, kiedy, kiedy właśnie tego Benchmade'a miałem okazję używać cały dzień, pracując z nim intensywnie i właśnie odkładając go na stół, rzucając go gdzieś tam, za chwilę znowu go brałem, coś tam nim pracowałem, dalej odkładałem, to wtedy właśnie doszło do mnie, do, doszedłem do takiego wniosku, który wam teraz przedstawiam, że no w moim odczuciu te rękojeści plastikowe, mimo że nie są może takie fajne, takie jakieś eleganckie, wymyślne, jak włókno węglowe, jak y, tytan, tak? To nie jest powiedzmy ten poziom materiału, to jest bardziej taki luksusowy, można by powiedzieć, jeśli chodzi o tytan, włókno węglowe. To też ma przełożenie oczywiście w cenie y, tych noży, ale na co dzień, moim zdaniem, takim codziennym użytkowaniu, tak żeby się o, tego, o ten nóż nie martwić za bardzo, to zdecydowanie najlepiej sprawdzają się rękojeści właśnie wykonane z tworzywa sztucznego plastiku. Stąd też taki mój wniosek, że plastik w takim codziennym użytkowaniu jest po prostu lepszy. Moim zdaniem oczywiście. I zapraszam Was na koniec do komentowania. Jeśli tutaj macie ochotę, wypowiedzcie się, co uważacie na ten temat, czy się ze mną zgadzacie, czy macie inne zdanie. Chętnie też z Wami w komentarzach podyskutuję w tym temacie. I jak zawsze na koniec zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i do usłyszenia.